Cześć kochani. Dzisiaj już będzie w końcu omawiany utwór innego artysty, nie tylko BTS. To tak, żebyście byli spokojni, że nie jest to monotematyczny kanał, monotematyczna seria, jeśli chodzi o świat muzyki. Naturalnie są też inni artyści i dzisiaj będę miał przyjemność mówić o utworze artysty, którego wersję instrumentalną utworu 3 AM wykorzystuję tutaj jako wstęp i zakończenie do Świat Muzyki. A jaki to utwór? To już po wstępie. To jest Świat Muzyki. Odcinek Without You by Finding Hope. Także kochani, wybór utworu i wybór artysty nie jest przypadkowy, ale o tym już powiem nieco później. Na sam początek taka anegdota. Trochę powiązanie świata muzyki z tym, co tutaj mówię, do tego, co też ostatnio wydarzyło się prywatnie. Mianowicie, pewnie jak się domyślacie, może już zauważyliście, jestem katolikiem, jestem osobą chodzącą do kościoła. Chcę tutaj wam zestawić, co mi się trafiło w tym tygodniu, w tą niedzielę, która była. A też właśnie miałem taki ubaw wewnętrzny, kiedy pomyślałem o mojej twórczości tutaj, świat muzyki. Więc w parafii, do której chodzę na msze niedzielne, to rozdałem karteczki po mszy z fragmentami z Pisma Świętego. I mnie się trafił fragment Księgi Micheasza, rozdział 7, wiersz 8. A fragment brzmiał następująco. Choć upadłem, powstanę. Choć siedzę w ciemnościach, Pan jest światłością moją. To tak oczywiście w duchu się śmiałem, że przyszła odpowiedź na moje dwa odcinki tutaj, Mikrokosmos i epilog Young Forever. Oczywiście w nieco zmienionej kolejności, ale to pomyślałem, że się tym podzielę, bo będzie tutaj ten kanał też w przyszłości, tak jak już to mówiłem w reuploadach, miał też swoje serie O relacjach duchowych, ale ponieważ wciąż jeszcze potrzebuję się na to przygotować, również z taką, nazwałbym, wiedzą, czy cokolwiek. Na razie posiłkuję się na tym, w czym czuję, że mogę tutaj wam poradzić. A więc radzę póki co w muzyce, bo uważam, że ona również wpływa pozytywnie na świat duchowy. A nie wiem, czy to już mówiłem, muzyka bardzo często oddaje nasze wnętrze i to, co my w sobie trzymamy. Czy to jest radość, czy to jest smutek, czy to jest... <laughs> Nie chciałbym teraz urazić tych, co słuchają disco polo, ale powiedzmy, że to oddaje, jakie mamy nastawienie na życie i w jakich kategoriach myślimy. Oczywiście nie jest to 100% wyznacznik, aczkolwiek dużo to o nas mówi. Żeby nie przeciągać, to przeskok do właściwego tematu, czyli utwór Without You. Nie jest, tak jak to już mówiłem, przypadkowy wybór, ponieważ 3 dni temu, 20 lipca, swoje urodziny obchodził ojciec Adam Szustak, który w swojej serii Nocny Vlog, w niecodziennych vlogach wykorzystuje, czy wykorzystywał raczej ten utwór jako właśnie podkład muzyczny na wstęp i na zakończenie. I to jest właściwie mój ukłon do ciebie, Adaś, za to, że dałeś mi inspirację różne w czasach, kiedy zaczął się ten nocny vlog pojawiać. I bardzo się cieszę, że te owoce mogę tutaj, mam nadzieję, posyłać dalej. To też, kochani, gdybyście byli zainteresowani, może nie oglądaliście nigdy nocnych vlogów ojca Szustaka, to zaglądnijcie tutaj do opisu. A powiem wam taką moją refleksję, bo w szczególności, żeby tak powiązać ten utwór Without You, który w moim odczuciu został idealnie dopasowany do serii, takie zestawienie dla tych, którzy mają trudny czas w szczególności. Po pierwsze, gdybyście potrzebowali bardziej profesjonalnej niż ja obecnie porady duchowej, w sensie różnych tam dziedzinach życia, to bardzo polecam Nocny Vlog. A jeśli powiedzmy wystarczy wam zatopić się w muzykę, czy macie zupełnie trochę inne patrzenie na pomaganie sobie, polecam utwór Without You jako, nazwałbym terapię, jeśli masz przykrości w życiu, a może masz, nie daj Boże, depresję.
Pozwól sobie, nie wiem, na tydzień, 2 tygodnie, jeden dzień, miesiąc, ale nie dłużej. Wypłakania się, dosłownie wypłakania przy tym utworze, bo to nie można ukryć, że bardzo często chyta za serce utwór Without You. I pozwól sobie, jeśli masz jakiś ciężar w życiu, który nie pozwala ci budować tych pozytywnych wibracji, żeby łzy to oczyściły i żebyś mógł, mogła już powiedzmy z tymi siłami, po tym jak się wykaraskałaś z tego dołka, bym powiedział, żebyś właśnie ten utwór tak potraktował jako terapię, coś, co by mogło ci może wspomóc albo dać jakieś przemyślenia. I odetnij, nie wiem, najpóźniej po miesiącu czasu jakieś emocje z przeszłości, cokolwiek, co utwór Without You wspomagałby ci przejść, żebyś właśnie zaczęła wchodzić w te pozytywne wibracje. Bo jeśli ciągniesz za sobą przeszłość, a najczęściej ciągniesz za sobą coś, co było bolesne, było bolesnym doświadczeniem, toksycznym, natychmiast tego się pozbądź. No i fajnie to mówi zwrotka. Czy to jest właśnie to uczucie bycia samotności? Ja się już tego nie boję. Będę się z tym czuł dobrze, będąc bez ciebie. To mówię a propos, żebyście tak pomyśleli o czymś, co obciąża was i nie pozwala na rozwój. Czy to duchowy, czy jakikolwiek. Żebyście odcięli się od tego i pokazali, że umiecie bez tego żyć, czymkolwiek ta przeszłość jest. Bo inaczej nie ruszycie do przodu i na nic nie będzie wam myślenie o tym, że chociaż czasami upadniecie, to wciąż idziecie w kierunku marzeń, bo niestety, ale takie traumatyczne przeżycia czy toksyczne przeżycia, one będą przyczyniały się do upadku. I oczywiście to nie jest powiedziane, że jak się od tego odetniecie, już nigdy nie upadniecie, ale wgłębcie się w to, co tam jest też mówione w nocnych vlogach. Bardzo fajnie to Adaś mówił o jakichś różnych problemach. Posłuchajcie sobie tego. Myślę, że to będzie takie uzupełnienie czy dopełnienie tego, co ja tu mówię i tego, co tak naprawdę już zostało powiedziane wielokrotnie.
Na sam koniec chciałbym złożyć Tobie, Adaś, życzenia urodzinowe, ponieważ no, tutaj to nagranie pojawi się 3 dni później, ale mam nadzieję, że będzie to aktualne dla Ciebie i jeśli to nagranie kiedykolwiek do Ciebie dojdzie, to po pierwsze chciałbym Ci podziękować, że uczestniczysz duchowo w moim życiu, w życiu wielu ludzi, którzy potrzebowali i potrzebują światła do Boga i że jesteś takim żywym przykładem człowieka, który miał czy ma nawet czasami trudności różne, z którymi się zmaga i że wykazujesz taką siłę walki, wiary. Tego Ci, Adaś, bardzo życzę, żebyś to miał non-stop, żeby ta walka, wiara Ciebie nie opuściła i żebyś zawsze wiedział, że On jest z Tobą. Ja co prawda mój kanał Purpurowy Ametyst na razie prowadzę ku pozytywnym wibracjom przez świat muzyki. Ale mam nadzieję, że kiedy przyjdzie ten czas, dołączę do Ciebie, do Dominikanów ze współgłoszeniem, gdzie jest to takie moje, nazwałbym, ciche marzenie i którym tutaj no, mogę się podzielić. Mogę się podzielić, bo to też może, kochani, was będzie gdzieś budowało, jeśli macie jakieś takie różne myśli, czy jak to się mówi, powołania, to żebyście za tym poszli. A <laughs> dla tych, którzy może by się bali jakiegokolwiek takiego powołania, jakkolwiek to zabrzmi, daję pociechę, że niekoniecznie to musi się równać, że będziecie zakonnikami i nie będziecie mogli ułożyć życia jako mąż, żona w przyszłości. Można też w przypadku Dominikanów, z tego co kojarzę, Salwatorianów, Benedyktynów dołączyć jako zakonnik świecki, osoba świecka, która jest w trzecim zakonie i tak samo służyć innym jak zakonnicy, no i oczywiście głosić dobre słowo. Taka ciekawostka jeszcze na sam koniec. Mam nadzieję, że to nie będzie gdzieś was zanudzało. Takim moim cichym planem, marzeniem jest to, żeby na kanale Purpurowy Ametyst połączyć dwie rzeczy. Po pierwsze wiarę, w tym przypadku wiarę chrześcijańską, rzymskokatolicką, którą wyznaję, i praktyki tak naprawdę z całego świata.
Żeby jakby zatrzeć ten stereotyp, że są różne wiary, w sensie różne bóstwa. Tak na marginesie to mówię, bo to nie jest ta seria, ale tak już jak jesteśmy w tych tematach, w tych klimatach, to my tak naprawdę wierzymy w jednego Boga, tylko go inaczej nazywamy. Jeden nazywa Boga Allah, drugi nazywa Buddha, my nazywamy go Bóg, czy Jezusa nazywamy Bogiem. Mam nadzieję właśnie tu na purpurowym ametyście nie tyle łączyć religię, bo to jest bardzo kolokwialnie powiedziane, ale docierać do właśnie ludzi, którzy nawet nie mają wiary, a szukają czegoś. Żeby zacząć od budowania pozytywnych wibracji i być może iść ku refleksjom, co mogłoby wam pomóc budować te pozytywne wibracje. Tyle z mojej strony, żeby nie przeciągać odcinka. Cieszę się z tego, że mogłem tutaj się z wami podzielić nawet takimi, bym nazwał, trudnymi sprawami, jak radzenie sobie z ciężkimi przeżyciami, ale do kogo to ma trafić? Mam nadzieję, że trafi. A przy okazji też właśnie tutaj życzenia dla ojca Adama, dla ciebie Adaś. I duże, duże podziękowanie dla wszystkich, którzy tutaj działają ku budowaniu pozytywnych wibracji, ku szerzeniu miłości, ku szerzeniu dobra. Abyśmy tak działali dalej. Trzymajcie się, kochani. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.